Rybnik. Tu mieści się centrala RuckZuck, jednego z wiodących dystrybutorów materiałów wykończeniowych w Polsce. Od rozpoczęcia działalności w 2004 roku stawiamy na dynamiczny rozwój. Obecnie nasza sieć skupia kilkadziesiąt salonów sprzedaży w całym kraju. Nasz asortyment obejmuje panele podłogowe, drzwi wewnętrzne oraz akcesoria wykończeniowe. Jako oficjalny dystrybutor marki Klassen dysponujemy szerokim wyborem modeli, dekorów i rozwiązań. Regularnie wprowadzamy nowości, wsłuchujemy się w potrzeby rynku i kreujemy trendy. Codziennie pracujemy nad tym, by świadczyć usługi na najwyższym poziomie. To możliwe dzięki wieloletniemu doświadczeniu i znajomości branży. Profesjonalni doradcy, wysokiej jakości produkty i indywidualne podejście sprawiają, że każdego dnia nasze salony opuszczają setki zadowolonych klientów. W siedzibie firmy w Rybniku uruchomiliśmy showroom oraz centrum szkoleniowe. Nowoczesna przestrzeń sprzyja spotkaniom z partnerami biznesowymi, podczas których wymieniamy się wiedzą i przeprowadzamy szkolenia produktowe. Wszystko po to, by stale nadążać za potrzebami klientów. Zapraszamy do punktów sprzedaży i na www.ruckzuck.pl.